Gleba oddycha, robi wdech i wydech. Zachodzące w niej procesy zużywają tlen, a wydzielają dwutlenek węgla. Im głębiej wnikamy w jej profil, tym mniej jest w niej tlenu i żyjące tam organizmy opierają swoją fizjologię o procesy anaerobowe. Zdrowa, zasobna w składniki pokarmowe, materię organiczną oraz bogaty organizm glebowy gleba to zdrowe siedlisko dla rozwoju roślin.
Jeżeli nie wiemy, co zrobić ze starymi jajkami, które są już po terminie ważności, a nie chcemy ich wyrzucać do śmieci, a w ogrodzie mamy żarłoczne byliny, które osiągają znaczne rozmiary, możemy te jajka po prostu wykorzystać jako długo działający nawóz. Tutaj głównie chodzi o azot, ale również też fosfor, potas, magnez, wapń. Co robimy? Wykopujemy w zasięgu systemu korzeniowego, dosyć blisko byliny, którą chcemy w ten sposób nawieść, i następnie umieszczamy nieświeże już jajka. Bierzemy jajka i po prostu umieszczamy 2-3 sztuki w dołku. Możemy je lekko natłuc, wtedy szybciej będą działały i zasypujemy je podłożem. Takie dosyć głębokie wykopanie tego dołku pod zakopanie jajek. Chodzi nam po prostu o to, żeby nie dokopały się szybko na przykład ptaki. Tutaj z rodziny wronowatych mogą te jajka nam po prostu powybierać. I naprawdę, nawet jeżeli sadzimy jakieś drzewka owocowe typu jabłonie, gruszy, śliwy, czy ozdobne jak wiśnie japońskie, warto to zastosować. Naprawdę to działa ten nawóz bardzo długo i jest nawozem organicznym, a przy okazji w sposób zgodny z naturą utylizujemy niezużytą żywność. Ciekawym produktem są wiórki z rogów i racic bydlęcych. Jest to produkt odpadowy z rzeźni. Zawiera aż do 30% azotu, który uwalnia się stopniowo. Jest bardzo takim dobrym produktem poprawiającym cechy biologiczne gleby. Ten materiał jest bardzo wydajny, bowiem jest dosyć lekki. No, zobaczcie Państwo, jakie są lekkie włosy czy nasze paznokcie, a daje dużo efektów. W tamtym roku zastosowałem te wiórki do nawożenia drzewek owocowych. Przyrosty były rewelacyjne, pędy grube, bardzo zdrowe.
Unikajmy w ogrodzie stosowania substancji pochodzenia sztucznego, takich jak na przykład folie, maty kółkarskie do ściółkowania. W lesie nie ma czegoś takiego, a rośliny się prawidłowo rozwijają. Jak możemy zrobić to w swoim ogrodzie, aby zapewnić roślinom optymalne warunki, nie szkodząc przyrodzie? Możemy zamiast mat z ropopochodnych substancji zastosować zwykły karton. W pierwszej kolejności ten karton musimy oczyścić ze wszystkich folii, elementów metalowych. Też unikajmy kartonów, które są mocno nadrukowane farbami, bo nie wiemy, co w tych farbach siedzi. Co robimy dalej? Na przygotowane miejsce musimy to miejsce wzbogacić nawozem. W tym wypadku stosujemy wiórki z rogów i racic bydlęcych. Kładziemy karton, polewamy ten karton wodą i nakładamy obficie zrębek drzewny. Ten zrębek drzewny akurat jest już przekompostowany. To jest około 5 cm. Jest taka zasada. 1 cm zrębka czy kory na jeden rok. Czyli tutaj to mniej więcej jest partią na 5 lat, ale już w drugim roku uzupełnimy tą warstwę przynajmniej tymi 2 cm świeżego zrębka. Dzięki takim zabiegom w naszym ogrodzie mamy mniej pracy przynajmniej przez jeden sezon, zanim się ten karton nam rozłoży. Gleba oddycha, system korzeniowy oddycha, dochodzi tam powietrze, a przez dodatek substancji organicznej w postaci zrębka drzewnego i wiórków rogowo-kopytnych pochodzenia bydlęcego, gleba staje się bardziej czynna biologicznie, a środowisko bioróżnorodne powoduje to, że nasze rośliny są zdrowsze, zdrowsze jest środowisko i też my jesteśmy sami też zdrowsi przez to, że mamy kontakt ze zdrową, dobrze pracującą glebą. Na tej rabacie rosną rośliny, które były sadzone w 2018 roku. W drodze eksperymentu w poprzednim roku rozłożyliśmy na tej rabacie właśnie kartony i nałożyliśmy dosyć grubą warstwę świeżego zrębka drzewnego. Ten zrębek jest jeszcze nierozłożony. Rozkopuję ten zrębek. Śladu po kartonie już praktycznie nie ma. Zostały jakieś takie kawałki, na których rozwijają się doskonale grzyby, pozytywne grzyby tlenowe. Ta ściółka pachnie lasem, ona jest żywa. Dzięki temu, że rośliny mają kontakt z pozytywnymi dla siebie saprofitycznymi gatunkami grzybów, są zdrowsze. Po prostu one się szczepią przez kontakt z gatunkami pozytywnymi dla siebie. One uzyskują odporność. Podobnie jest z człowiekiem. Kontakt ze zdrowymi zwierzętami, zdrową żywnością, zdrowymi roślinami, zdrowym organizmem glebowym uodparnia nas na różne szkodniki, różne pasożyty czy choroby pochodzenia czy to bakteryjnego, grzybowego, czy wirusowego. Także zdrowa gleba jest źródłem zdrowych roślin w naszym ogrodzie.